Dobrze, słuchajcie, jeszcze zerkniemy okiem. Ja przytrzymam może, co? Będzie Ci wygodniej.
Dobrze.
Dobra, sobie zerkniemy, jak to wygląda. Ogniwo jedno, jak ma? Dobrze, widać.
No trochę rozładowane.
Dobrze, 2,07. To jest jedno ogniwo, tak?
No trochę jest asymetria, widzę.
2,10. Dobra, i teraz 50. Czyli jest tak, o, to jest tak 49,9.
Trochę poniżej tego naładowania.
Mhm. Bo naładowany zestaw bank 48, bo on się różni pomiędzy litowymi a tymi, to w kwasie powinien mieć 50 tam z kawałkiem chyba, tak?
Tak, 2,1 na ogniwo to jest naładowane.
Mhm, mhm.
Około.
2,1. Plus minus.
Tak, plus minus, ale około 2,1 to jest naładowany akumulator.
No. Mhm.
Także 2,1 razy 24, czyli to jest 50,4 V. Powinno być w takim stanie jałowym. To. No trochę mamy jeszcze do tego naładowania.
Mhm.
No,
Okej.
to też nie jest jakiś ultra dokładny miernik.
Nie jest ultra dokładny, to nie wiem, czy ty widziałeś u mnie ostatni jeden z filmów chyba. Ja, mój to ten, nie, że cię zachęcam i tak dalej, bo ty w ogóle nawet nie powinieneś oglądać tych moich filmów, bo jeszcze by się okazało, że tam wiesz jeszcze, a nie daj Boże, jakbyś zaczął naśladować, to już w ogóle byśmy tutaj jak gdyby nie doszli do niczego. Nie się śmieję z tego względu, że miernik akurat, który ja miałem, wiesz, kosztował 9 zł, także tam pół wolta na 12 voltach się rozjeżdżał w kwestii odczytu. To bez komentarza możemy to zostawić. Cześć i czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się propagowaniem off-gridu, życiem poza siecią i poruszaniem tematów związanych z energią, między innymi energią off-grid, tak? Także stąd przed chwilą rzut okiem tutaj na wiatraki. Ponoć tylko te duże generują prąd. O tym można się dowiedzieć na różnych kanałach, tak? Te mniejsze to tak różnie z tym bywa. Zastanawiam się, tak śmiać mi się chciało, zastanawiam się, na jakich falownikach chodzą te wiatraki, bo być może chodzą na falownikach, a kto wie, może chodzą na falownikach pana Michała Twerda z Torunia. Akurat właśnie w tej chwili gdzieś tam lecimy w jego stronę. Lecimy z tego względu, że okazało się, że tam jest bank energii, który coś tam przestał działać i to jest oparty na akumulatorach na kwasie. Jak wiecie, to na kwasie są akumulatory w płynnym elektrolicie, mogą być też w AGM-ie, w uwięzionych takich matach, które nie pozwalają się mu tam przemieszczać i jednocześnie jak gdyby możliwość jest zakopywania. Bardzo często, przy drogach. Przy drogach, jak widzicie, często te instalacje takie oświetlenia, tam gdzie jest taki wiatraczek, gdzie jest fotowoltaika, to tam są te właśnie między innymi akumulatory AGM zakopywane. Z tego względu, że właśnie je można gdzieś tam umieścić pod ziemią. Z tego względu, że one w odróżnieniu od tych akumulatorów z płynnym elektrolitem, bo tutaj elektrolit jest uwięziony w matach, takich matach szklanych. Pewnie dokładnie to mógłby tutaj coś na ten temat powiedzieć Robert z kanału Mr. Akumulator. Natomiast one z racji tego, że są szczelne, to jak gdyby jest możliwość tutaj zamknięcia, a jednocześnie też trzymania pod ziemią tej stałej temperatury, co uważam, że jest świetnym, świetnym w ogóle rozwiązaniem, bo choćby nawet tutaj w przypadku nas, my mamy akumulatory trakcyjne, no to z całą pewnością, gdyby one były zakopane, to ta temperatura 4-5 stopni na plusie dałaby dużo, dużo większą sprawność niż te, jak one są wystawione na temperatury tam minus 15, minus 20 stopni. Ale co jest jeszcze bardzo ważne i istotne w przypadku akumulatorów, to poza sezonem zimowym, gdzie mamy temperatury typu, powiedzmy, no minus tam 20, tak? Co naprawdę nie jest totalnie jak gdyby tutaj dobre dla akumulatorów, to oprócz tego jeszcze jest kwestia związana z tym, że latem, w momencie, kiedy mamy temperatury w plusie, i też przecież to nie jest rzadkość, że te temperatury osiągają temperatury rzędu 30 paru stopni, no to może i pod 40 nawet podchodzi tutaj, pewnie też warto by było to sprawdzić, jeśli chodzi o kwestię elektrolitu, pracy, no to w tym momencie one potrafią być dużo szybciej degradowane z powodu tak wysokich temperatur. Także to zakopanie akumulatorów nie tylko dałoby duży efekt zimą, ale również też latem pozwoliłoby im pracować w dużo lepszej kulturze, a jednocześnie spowodowałoby wydłużenie życia tego akumulatora, tak? Czyli tutaj, czy mówimy tutaj o akumulatorach, czy z tym płynnym. Jeżeli tam jest wentylacja jakaś, no to z tym płynnym też by mogło być umieszczone gdzieś tam pod ziemią, żeby coś tam zostawić tego dopływu powietrza, żeby była wymiana. W przypadku AGM-ów to nie ma takiej potrzeby i w przypadku, szczególnie jeżeli mówimy tutaj o tych szczelnych, tak? No i tak samo w przypadku akumulatorów w żelu, także kwasowych żelu. Słuchajcie, to tyle w gwoli wstępu. Jak będziemy już tutaj wjeżdżali do pana Michała, to się pojawię za chwilę. Hejka.
No słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Tutaj za moimi plecami, tam z tyłu góry widzicie, że wiatrak się kręci. Czy on daje prąd, czy nie? To też jest ciekawe pytanie. Zastanawiam się, dzisiaj chyba raczej tego tematu dalej nie będziemy zgłębiali, ale kto wie, czy czasami nie pokuszę się o to, żeby zrobić takiego odcinka, gdzie będzie można też porozmawiać sobie właśnie na temat wiatraków, bo to jest też temat taki dosyć nośny, ciekawy. Przyznam się Wam, że sam osobiście jestem bardzo zainteresowany kwestią taką, czy to tak jak to się tam coś kręci, czy to daje, czy nie daje, bo takie różne są opinie. Słuchajcie, to co? To lecimy w takim razie do środka i zaraz będziemy oglądali. Słuchajcie, jesteśmy w środku i w tej chwili zobaczcie, zdjęliśmy taką obudowę z banku energii. Tutaj kolegę już kojarzycie, tak?
Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs> Słuchajcie, i teraz tak. Maciej, takie pytanie. To jest opcja 48, tak?
Tak.
W 48 to chodzi.
Tak, to jest bateria 48 V.
Ok? One się składają z ogniw dwuwoltowych, tak? Czyli jedno to takie ogniwo jest tam dwa z kawałkiem ma wolta.
Tak, 2,1 V około, to typowe ołowiowe ogniwo.
Czyli tak, jakbyśmy mieli wytłumaczyć naszym widzom, takim, którzy totalnie powiedzmy jak gdyby nie mają do czynienia z bankami, nie wiedzą, o co chodzi, to to jest taka trochę forma jakby na trzy części przeciąć akumulator samochodowy, bo akumulator samochodowy składa się z takich
Tak, z 6 takich ogniw.
z sześciu ogniw, czyli akumulator samochodowy 6 ogniw i taka 1/6 akumulatora powiedzmy, tego akumulatora, który jest w samochodzie, jest tutaj, tyle że to jest w żelu. Tak się domyślam, tak? Czy ty wiesz, czy nie wiesz?
Nie wiem, jakiej to są technologii.
Nie wiesz. Aha, ale na pewno nie jest płynnie, bo by nie leżało.
No, prawdopodobnie tak, nie jest to płynne.
Maciej jest fachowcem od falowników, w związku z tym tutaj od baterii to tak sobie po prostu dywagacje takie robimy, luźne. Natomiast tak czy inaczej można zobaczyć z tego względu, że to jest fajnie tutaj spięte i zabezpieczone. Czy ty kojarzysz może, jakie przekroje są tutaj przewody, które dochodzą?
To mi wygląda na 25-35 mm kwadrat.
Mhm.
Tutaj tą baterię możemy obciążyć to chyba do 160 amperów. To są baterie ołowiowe, także one mają dużą obciążalność chwilową.
Okej, bo one się właśnie od tych litowych różnią tym, że ten moment taki, szczególnie jeżeli mówimy o jakichś silnikach, o takich dużych obciążeniach, które potrzebują na samym początku duży pobór, to tutaj to by się sprawdziło, zgadza się?
Tak, no doskonale się sprawdza w samochodzie, gdzie mamy prąd rozruchowy i z takiego małego akumulatora 12 V mamy do 300-400 amperów do prądu rozruchowego.
Aż tak dużo jest?
W samochodach tak, to jest zwykle 10C to jest prąd maksymalny rozruchowy.
I tyle możemy przez te kilka sekund obciążyć taki akumulator samochodowy.
Okej. No tak, no w sumie jeśli taki mały akumulator jest w stanie ruszyć całym silnikiem tam 6 tłokami załóżmy, no to faktycznie.
Tak.
Ja rozmawiałem z panem Michałem, coś tam wspominał odnośnie tego, że... Ale właśnie, moment. Czyli tutaj powiedzmy jest 4, 8, 16, 24. No dobrze, czyli 24 razy 2 V daje 48, bo to jest 2 z kawałkiem. 48. Pytanie jest takie, bo w ogóle to bardzo ładnie wygląda, bo jest super fajna obudowa. No naprawdę, słuchajcie, jeśli miałbym sobie postawić taką szafę i nazwać to bank energii razem z bo tu jest miejsce na falownik, tak?
Tak, to jest miejsce przewidziane na falownik.
Dobrze, słuchajcie. Rzut okiem. Zerknijmy sobie. O, tak to wygląda po zamknięciu, tak? Dobrze. Czyli naprawdę jest to estetyczne. Pytanie jest takie. Jaki w ogóle falownik przewidujecie do tego banku energii? I to jest jedno pytanie. A drugie to mam pytanie. Ile amperowe są te ogniwa? Bo na podstawie tego można ustalić, ile kW ma ten bank. Czy ty kojarzysz?
To nie kojarzę, ale mamy tutaj takie ogniwo wyciągnięte z tego drugiego, to można sobie przeczytać parametry.
Tak? Dobra, to zerknijmy może.
Tutaj są też parametry wypisane.
Aha.
Nie, ile amperogodzin to niestety. A, 200 amperogodzin to jest ogniwo, czyli to jest 48 V, 200 amperogodzin.
Czyli to ile to tam daje? 48 razy 2 to jest ile? 10 kW?
10 kWh.
10 kW. Tak można przyjąć.
Tak, to około 10 kWh.
Okej, dobra, czyli tutaj mamy 10 kWh. Czyli jak ktoś z Was chciałby sobie zobaczyć i ewentualnie wyobrazić, jak taki bank może wyglądać, to już widzi. Teraz tak, jeśli chodzi o kwestię falownika pod ten bank, to czy jest jakaś sugestia, jak pod taką, powiedzmy, pod taką baterię, jak dobierać ten falownik, czy głównie to należałoby się tutaj skoncentrować na doborze pod kątem wielkości instalacji?
No, należałoby się zdecydować według potrzeb naszych, czyli czy nam wystarczy na przykład te 3 kW na podtrzymanie podstawowych funkcji, bo wiadomo, to nie, taka bateria nie starczy nam na zbyt długo.
Mhm. Mhm.
No to mamy przy naszym inwerterze PS100 z baterią 48 V, 50 A, no to przy pełnej mocy, no to 10 kWh daje nam 5 godzin.
Tak? Okej, okej. A ten PS100 to jest 3 kW, czy to jest 1 kW?
Także
Jak to czytać?
PS100 jest w wersjach 1, 3 i 5,5 kW.
1,3 i 5,5 kW. A czyli od 1,3 kW do...
Znaczy są trzy wersje, 1, 3 i 5,5 kW.
A, okej, dobrze.
I wersje z ładowarką występują w 3 i 5,5 kW.
Aha.
Z tego
Z ładowarką, czyli że to się nadaje na sprzężenie z bankiem energii, tak?
tak, i to się nadaje do sprzężenia z takim bankiem energii 48 V.
Żeby... Aha, okej.
I w tej chwili no, w zasadzie praktycznie nie produkujemy tej wersji 5,5 kW, dlatego że nie można go podłączyć do sieci publicznej, ponieważ 3,6 kW to jest maksimum, ile w tej chwili możemy podłączyć jednofazowego falownika do sieci.
Podłączyć z bankiem energii. Falownika. Aha.
I wydaje
Czyli moment, moment, bo to wychodzą nam bardzo ciekawe tematy, słuchaj, bo zaczęliśmy odnośnie baterii, ale teraz przepis mówi wyraźnie, że jak gdyby nikt nie jest w stanie robić czegoś powyżej 3,6 kW falownika off-gridowego, czy nie, przepraszam, on-gridowego, bo to jest kwestia połączenia, który byłby z tym bankiem energii jednofazowy. Tak? To jest ograniczenie.
tak, jest ograniczenie do urządzeń jednofazowych, to jest chyba 3,6 kW.
Mhm.
Tutaj dokładnie nie pamiętam, ale tak, czyli tak naprawdę sensowne to jest do 3 kW
Do 3 kW.
inwerter jednofazowy. Choć z drugiej strony tak naprawdę no, w naszych instalacjach typowych nie mamy takich urządzeń za bardzo jednofazowych, dużych odbiorników.
Jednofazowy. Mhm.
Raczej wykonuje się instalacje trójfazowe.
W przypadku dużych poborów, jak ktoś tam ma kuchnię indukcyjną, taką chce ją podłączyć i tak dalej, tak?
Tak. Co prawda można podłączyć pod jedną fazę kuchnię indukcyjną, ale to u nas nie jest praktykowane.
Chciałby... Rzadko. Ja miałem kiedyś założoną, miałem kiedyś podpiętą, aczkolwiek faktycznie jak gdyby to jest tak, że tam są przeciążenia chyba dużo większe na tym przyłączu.
Tak, musimy mieć wtedy kabel 6 mm kwadrat i przyłączę przynajmniej te 40 kW
Okej.
sieciowe, żeby móc podłączyć sobie na jedną fazę kuchenkę.
Słuchajcie, mi korki wyskakiwały. Ja szczerze mówiąc zastanawiałem się, jak to jest możliwe, żeby gdzieś tam powiedzmy, że w nowej instalacji, nowym budownictwie, żeby to była taka sytuacja, że zdarzało się. I właśnie zastanawiałem się, czy tam gdzieś nie był błąd, ale być może faktycznie to było kwestia, że było za duże przeciążenie i...
Tak, no musimy mieć przynajmniej te B40 zabezpieczenie wtedy, no to przedlicznikowe też musi być odpowiednio większe, czyli pewnie GG63 albo B63, jak to tam energetyka zakłada, także no, niewiele jest takich odbiorników jednofazowych dostępnych.
Mhm. Mhm, mhm. Okej. Okej, dobrze. Czyli już wiemy, jeżeli by ktoś był powiedzmy zainteresowany, to na chwilę obecną to nie jest w sprzedaży, tak? Czy to nie jest produkt, który jest w tej chwili w ofercie?
My nie oferujemy baterii.
Nie, nie, nie ma, po prostu jak gdyby. To jest przykład tego, że Jesteśmy w firmie, która między innymi zajmuje się rzemiosłem tworzenia nowych projektów i rozwiązań i to jest właśnie taka linia produkcyjna, na której testowane są różnego typu rozwiązania, a tutaj akurat mamy przykład tego, że możemy sobie zerknąć na to zaplecze. A pytanie właśnie, a na jakim etapie jesteście odnośnie tego trójfazowego, tej dwunastki? Bo jest taki tutaj w trakcie pracy, jak gdyby, tak? Maciej jest głównym inżynierem.
Tak, no przygotowujemy się teraz powoli do etapu certyfikacji, także
Czyli jest, działa, jest uruchomiony, tak?
tak, działa, jest uruchomiony.
Mhm. A do czego jest potrzebna ta certyfikacja? Bo jak już rozmawiamy, to wtedy no...
Żeby móc sprzedać takie urządzenie i podłączyć je do sieci energetycznej, żeby dostać warunki przyłączenia, trzeba przedstawić certyfikat zgodności z dwiema normami.
Mhm.
Jest to kodeks sieciowy oraz norma sieciowa. I do końca bodajże kwietnia możemy podłączyć taki inwerter wyłącznie w oparciu o certyfikację na jedną normę oraz oświadczenie producenta czy dystrybutora, że certyfikacja na obie normy jest w trakcie oraz że spełnia wymogi obu norm, czyli tego kodeksu sieciowego.
Mhm.
Natomiast od 1 maja, tak, jeżeli dobrze pamiętam, jeżeli to nie jest czerwiec, będziemy musieli okazać certyfikat zgodności z obiema normami.
Okej, dobrze. A pytanie jest takie, bo domyślam się, że to jest tutaj, tak? To jest ten bodajże chyba z tego, co mnie pamięć nie myli.
Tak, to jest taka wersja bardzo wczesna, bo jeszcze mocno rozgrzebana, także
Aha, aha. Dobrze, pytanie mam takie. To jest 12, 10 czy 12?
to jest no 10-12 kW, to tak 15 amperów na fazę.
10, tak? Jak gdyby.
To
A, okej, dobrze. Pytanie jest jeszcze takie. Czy większej mocy wy również robicie falowniki? Czy po prostu traktujecie to jako jeden z modułów, który można połączyć szeregowo? Jakby to tego podejść?
przewidujemy na pewno moc 20 kW.
Jeszcze, oprócz tego.
Tak.
20, że będziecie robili.
Tak.
Tak, no bo łączenie, no to wiadomo, że przedroży sprawę. No bo jedna dwudziestka będzie zawsze tańsza, no niż tam dwie dziesiątki, tak?
Natomiast 20 kW, no to już będzie wymagało baterii o napięciu około 450 V, żeby uzyskać tą moc pełną 420 kW.
Mhm. Aha, okej. Czyli tu idealnie przykładowo rozwiązania takie, jakie są stosowane w samochodach typu powiedzmy to, bo to są wysokonapięciowe baterie, tam.
Tak, tutaj będą się sprawdzały takie baterie na przykład z samochodu.
Aha.
Natomiast no, trzeba będzie mieć oczywiście urządzenie, które zabezpieczy tą baterię z samochodu.
No to już jest inna zabawa jakby, to już jest zupełnie...
One, tak, to my potrzebujemy odpowiedniego BMS-a, bo potrzebujemy Układu, który będzie poziomował te cele, bo to czy to będzie litowo-jonowe, czy teraz coraz bardziej popularne LiFePO.
Aha. Litowo-żelazowo. LiFePO. Mhm.
Dlatego, no, że no, trochę bym się bał mieć w piwnicy czy w garażu baterię z samochodu elektrycznego litową.
Litową. Litową. Bo te LiFePO, one są już ok, one są bezpieczniejsze. Bo te litowe to są te od tych takich, które się tak szybko palą i tak dalej. Także tam trzeba uważać.
Tak, więc baterie litowe w przypadku przeładowania się po prostu zapalają. Natomiast baterie LiFePO puchną i wydzielają trujące gazy.
Ok. Czyli nie ok. <laughs> Skoro, ale lepiej.
Znaczy nie okej, ale już można mieć to w piwnicy czy w garażu.
Aha. Aha, okej. Dobrze, super. Pytanie mam takie jeszcze tak na sam koniec. Pokazałbyś nam to jedno ogniwo, żeby tutaj widzowie sobie zobaczyli?
Dobrze, przyniosę za chwilę.
Tak? Dobrze.
Tak, to jest takie jedno ogniwo.
Okej, dobrze. I to jest tak. Tu mamy tak. 60 amper.
To jest prąd początkowy ładowania 60 amperów.
Aha. Dobrze. Po kolei to jest 200. 2 V, 200 amperogodzin, tak? Tutaj. O, 200.
No tak.
Tutaj. Dobrze. Rozmawiałem z panem Michałem, wspominał, że dwie, trzy chyba takie baterie wam padły jak gdyby w takim zestawie, tak? Jak to było?
Tak, niestety są uszkodzone chyba 3 ogniwa.
Ale od początku były uszkodzone? Nie pamiętasz, nie wiesz.
Nie, ja nawet nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie.
Okej, <laughs> dobrze. Bo właśnie zastanawiałem się jak gdyby, co mogło być przyczyną tego, że one, no zobaczcie, mamy plus, minus, tak? Czyli to normalnie.
Znaczy, takie ogniwo bardzo łatwo uszkodzić, jeżeli na przykład rozładujemy je poniżej progu maksymalnego rozładowania.
Mhm. I tak sobie postoi pół roku.
I tak sobie postoi nawet krótko, jeżeli je całkowicie rozładujemy, no to możemy tak naprawdę już wymieniać to ogniwo. Tak samo jak rozładujemy w samochodzie akumulator poniżej tych 8 V granicznych, to już po jednorazowym takim rozładowaniu ten akumulator się nadaje tak naprawdę do wymiany.
Mhm. No i to sobie jeszcze... No tak, czyli jego pojemność nagle z tych 100% przysłowiowych ląduje na 40 czy tam ileś, tak?
Tak, no jeżeli nie mamy takiego układu, który by tą baterię chronił przed rozładowaniem, no to niestety
Okej. Bo ja się tak zastanawiałem, bo właśnie rozmawiałem z panem Michałem i pan Michał mówił właśnie, że w drugim takim zestawie gdzieś tam po prostu padło kilka ogniw. Też do końca nie był w stanie jak gdyby mi odpowiedzieć na pytanie, czy one były jak gdyby z jednego kompletu. Natomiast tutaj też kłania się taka sytuacja, że pewnie przydałby się balanser. Bo mówi się, że w przypadku akumulatorów, gdzie znamy pochodzenie i wiemy, że są z jednej linii produkcyjnej, z jednej serii, tak, w cudzysłowie z jednego dnia, że jak się je zepnie, że to będzie chodziło.
tak.
Natomiast pomimo wszystko Ja to mówię już 20 raz, sam nie mam założonego balansera pomiędzy tymi trakcyjnymi, ale wszystkim doradzam, bo mi też doradzają, że mam tu założyć. Także pewnie kto wie, czy czasami może nie szłoby uratować innych, tak? No bo taka bateria, zasadniczo to ogniwo jest w stanie nam no co, no zniszczyć baterię całą, tak? No bo ona będzie przenosiła dalej swoje jak gdyby.
No tak, jeżeli jedno ogniwo będzie uszkodzone, to bateria też nie będzie funkcjonować, no bo
Bo reszta będzie oddawała prąd do tej.
no będzie stanowiła opór dla reszty baterii.
Mhm. Bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas. Widzimy się pewnie na kolejnych odsłonach. Słuchajcie, trzymajcie się w takim razie, do miłego i co, widzimy się na kolejnych odcinkach. Cześć!